Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy nieutuleni w żalu po śmierci Kim Jong-ila, umiłowanego przywódcy, właściwie ukochanego przywódcy chyba. Nie wiem, co teraz się dzieje w Korei Północnej, poza tym, że trwa żałoba, bo kiedy umarł wielki wódz, umiłowany przywódca Kim Il-sen, to wszystkie ptaki przestały w Korei śpiewać i jaskółki płakały żywymi łzami. No i w ogóle świat wstrzymał oddech. Teraz też oczywiście świat wstrzymał oddech. Po pierwsze dlatego, że nie wiadomo, czy kto zostanie następnym umiłowanym przywódcą. Mówią o Kim Jong-ulu, ale wszystko jest jeszcze możliwe. Jeszcze światło nie jest oddzielone od ciemności. No i obawiają się wszyscy, czy przypadkiem Korea Północna nie zaatakuje, nie spowoduje jakiegoś incydentu zbrojnego z Koreą Południową, czy jakieś rakiety nie wystrzeli i tak dalej, i tak dalej. To śmierć Kim Jong-ila była takim mocnym akcentem, bo umarł również Wacław Havel, przy którego blasku próbują się ogrzać rozmaici tam, że tak powiem, umiłowani przywódcy drobniejszego płazu. Mówię o całej Michnikowszczynie, bo tam pan redaktor Adam Michnik próbuje i drogiego Bronisława tam do Hawla porównywać i Leszka Kołakowskiego i tak dalej. No, różnica jest, podobieństwa oczywiście są. Wszyscy byli umiłowanymi przywódcami, z tym, że Havel, o ile mi wiadomo, nigdy nie był komunistycznym działaczem, a tamci jednak byli i to w okresie, kiedy partia łamała kości za Stalina i strzelała w tył głowy. Potem przestali, ale wtedy, kiedy już można było przestać, a nawet można było dostać za to sowite wynagrodzenie. Leszek Kołakowski, jak kiedyś wspomniałem, charakteryzował się wielkim umiłowaniem prawdy, ale nie cały czas tej samej, tylko takiej zawsze umiłowanie prawdy podsuwało mu taką prawdę, która się najlepiej opłacała. No więc czegoż w związku z tym nie wynagradzać jak umiłowania prawdy? W przypadku Leszka Kołakowskiego sprawdziło się to idealnie, w przypadku drugiego Bronisława też, chociaż nie do końca, ale powiadają, że był szczęśliwy do ostatniej chwili swojego życia, więc to też się liczy.